Całe życie słyszałem, że rolnictwo to jest nieopłacalny biznes, że to w ogóle po co to robić, a tu widzę, że jest dokładnie odwrotnie.
W skali właśnie ogólnopolskiej i międzynarodowej.
Dalsza promocja, dalszy rozwój, jeśli chodzi o gospodarstwa rolne naszych dostawców, ale również naszych klientów.
Każdy wyjdzie stąd zadowolony z pewną dawką i wiedzy, i energii na to, żeby działać jeszcze bardziej, jeszcze mocniej.
Ta wymiana wiedzy, chociażby w postaci pytań, które padają z widowni, pokazuje to taką potrzebę uczenia się, kształcenia, no i to, że ten poziom wiedzy będzie się podwyższał.
Rolnictwo regeneratywne to nie jest fanaberia, to jest powoli wymóg.
Pośród rolników ta świadomość rośnie, dlatego że są duże motywatory dla nich. My jako przetwórcy staramy się w jakiś sposób ich motywować finansowo, natomiast z drugiej strony też rolnicy, wchodząc w to rolnictwo regeneratywne, widzą inne korzyści, oszczędności.